No nagrywam.
I troszkę kurwa po wędkarzu.
Dobra, masz.
No.
Wędkarzu, masz.
Zobacz, zobacz, co robi z żył.
Emocje. Emocje wędkarza.
Emocje są.
Ty, a wyjdzie nam przez dziurę, kurde?
Może mieć tam z kilo więcej nie.
Widzisz?
Wybieram żyłeczkę.
Dobra, dawaj, bo mi ten film się skończy, kurde.
No jak on
To przykręć trochę.
I nie widzę.
O, ho, ho, panie kolego, to...
Przez dziurę nie wyjdzie.
Dobra. O, ho, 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 ho. Ależ to jest kurwa wariat. No ale widzieliśmy go przy dziurze. Jakbyś go, wiesz, pyskiem wyciągnął, to ja bym go złapał, a ty byś kurwa rozkuł.
Cełki nie mamy, co?
Co?
Cełki.
No nie mamy. No ale to taki z dwójeczka jest. Na pewno.
Chciałem go przykręcić.
O, widzę go, widzę go pod wierzchiem.
Tu umordowałem może, co?
Trochę jest umączony. O, to lepiej ma niż dwójkę. Panowie. No piękny. Co, przytrzymasz go?
Nie wiem.
Przytrzymaj go, a ja idę po pikę. Dobra, koniec kręcenia.